Kamil dzisiaj będzie zgadywał influencerki po części ciała, części zdjęcia.
Łatwiej będzie niż z kosmetykami.
Bardzo ją lubię. Moje jej ulubione zdjęcia.
O, Vanessa! No to Vanessę znam.
<laughs> No, dobra, dobra.
Dobra, ale tu Vanessa u mnie gra w piłkę na odcinku.
Trochę trudniejsze. Tak wiem, dlatego dałam ci, żebyś chociaż miał jeden punkt.
To pozdrawiamy Vanessę, spoko.
Dobra. Następne. No.
To jest albo Jeleniewska, albo Zoja Skubis. Tak bardzo mi się one skojarzyły, ale ja bym dał chyba Jeleniewską.
Mhm. Mogłam zrobić trudniejsze, tak, to Jeleniewska.
No, a, a tak o Zoi pomyślałem.
Podobne w sumie.
O kurde, to już trochę trudniej.
No, nie wiem, czy będziesz ją znał. Uwielbiam jej vlogi na YouTubie.
A, a to nie jest ten, dziewczyna puchacza?
Nie, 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 nie.
No, no i tu mogę przepaść, ale ej, a to nie jest ta, co prowadzi podcast z Murcik?
No, mm,
Klaudia Sadownik, to nie?
tak, tak, to jest Klaudia, tak.
Jo! Ale to jej nie obserwuję, to mi wpadłaś, bo Vivi powiedziała, że to będą osoby, które ja obserwuję.
No. Większość sprawdzałam, które obserwujesz.
Okej.
No to jest za proste!
Ojej, no to jest Natsu.
Ua!
No ale wiedziałem, że to Natsu, spoko.
Pokazałam ci. <laughs> Tak, Natsu, dobra.
To,
O, jeszcze jedna. O, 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 o.
to jest Ines. To Ines znam.
Dobra, to jest za proste, kochani.
No. Part dwa musi być z mniejszymi influencerkami.
Ta moja mała pomoc powiedziała, że nie, nie dawaj jakichś trudnych, przecież Kamil nie zna się na influencerkach. Mówię, jeżeli chcecie part dwa z trochę trudniejszymi influencerkami, to dajcie znać.
Ile ja jestem w tej branży, no. Obserwujcie po więcej.
W końcu ci coś wyszło.
Ej, no jak, no.